Cześć, witajcie we wtorek i postanowiłam zaprosić Was dzisiaj na daily vloga. Ten dzień zaczęłam tym, czym właśnie chciałam, czyli treningiem. Wstałam, przebrałam się i zaczęłam robić trening. Mój trening w domu zazwyczaj skupia się na treningu oporowym z gumami lub jakimś delikatnym obciążeniem i to jest właśnie set gum, z którego korzystam, z firmy Deep Breath. Mam te gumy już kilka lat i są świetne, a to jest mata, z której korzystam. Bardzo mi się sprawdza. Po treningu zrobiłam szybką pielęgnację twarzy, zaczęłam od toniku z Only Bio z kombuczą, nałożyłam go na rękę i później bezpośrednio na twarz. Jakoś nie lubię tego toniku, nie widzę, żeby on coś robił pozytywnego na mojej cerze. Następnie serum z marki Mia, serum wygładzające z kompleksem anti-aging 5%, nawet fajne. Według zapewnień producenta ujędrnia, wygładza, działa jak naturalny botoks, nawilża i poprawia kondycję i wygląd skóry. Następnie krem pod oczy również z marki Mia. Nic spektakularnego u mnie nie robi, ale traktuję go jako po prostu ochronę skóry przed oczami. <laughs> Że w sensie, że chronię skórę przed oczami. <laughs> Tak? Oczy takie groźne. Następnie krem do twarzy marki Tołpa, nawilżający krem wygładzający z olejem ze słodkich migdałów. Tutaj już mam prawie denko, także bardzo się cieszę, bo będę mogła zacząć wykorzystywać kolejne kremy, które mam już pootwierane i zejść w końcu do minimalnej ilości, tak jak chciałam, żeby te kremy nie walały się po wszystkich szafkach u mnie. I to był ostatni punkt mojej pielęgnacji twarzy. I na koniec zabieram się jeszcze za włosy i tutaj wykorzystam wcierkę z Only Bio. Niestety nie byłam w niej regularna, także nie powiem Wam, jakie są efekty, ale mam już resztkę w opakowaniu, więc wykorzystuję i chyba kupię jakąś inną, żeby jednak być systematyczną w tym. Ostatnio znowu chcę zapuścić włosy, także na pewno mi się przyda taka wcierka. Czas wykombinować jakieś śniadanie, ale najpierw potrzebuję strzału kofeiny, bo podczas treningu miałam taki zjazd, żałuję, że nie zrobiłam sobie kawy przed treningiem, ale wstałam, naprawdę wstałam, przebrałam się i zaczęłam ćwiczyć. I to jest kolejny nawyk taki, który wprowadzam, żeby wstawać wcześniej, ale też po to, żeby móc wykorzystać ten czas wcześniej właśnie na przykład na trening. No z tego względu, że dzisiaj rano nie musiałam iść do pracy, więc nie wstałam o 7, nie ukrywajmy, <laughs> ale o 8, więc nie ma źle, naprawdę. Więc jest godzina 10:46, ja właśnie kończyłam montować też vloga.
Wykąpałam się, zrobiłam pielęgnację włosów, w zasadzie tylko wcierkę, no ale to też zajmuje czas, więc jestem na maksa zadowolona z tego poranka. Fajny, produktywny poranek, a jeszcze chciałabym się wybrać na miasto, bo potrzebuję zajść do Rossmanna po parę rzeczy. Upiekę sobie w airfryerze frankfurterki, bo nie chce mi się gotować wody w garnku, więc zrobię coś takiego. Nigdy wcześniej nie jadłam pieczonych frankfurterek. Mam chyba jedną bułę jeszcze, to ją może sobie też upiekę, zrobię jakąś kanapkę, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Powiem Wam, że już naprawdę się przyzwyczaiłam do czarnej kawy, bo ostatnio dolałam sobie dosłownie kapkę mleka. Mówię, a dobra, kapkę mleka sobie do kawki naleję, ten. I nie smakowała mi ta kawa, po prostu to mleko zepsuło mi tą kawę, więc no da się przyzwyczaić, a myślałam, że to będzie niemożliwe. A teraz już nawet po prostu ta kawa z mlekiem mi nie smakuje. Ciekawe, nie? Także czasem nam się coś wydaje, że nie jesteśmy w stanie czegoś zrobić, czegoś przeskoczyć, ale wystarczy chwila cierpliwości i później efekty są. No. Ostatnio w moim gotowaniu skupiam się głównie na tym, żeby dostarczać odpowiednią ilość białka w pożywieniu, więc ja sobie zjem takie 3. Do tego, o nie, a nie jest, myślałam, że mi Kuba zjadł, ale jednak się ostała jeszcze jedna kajzerka i tą kajzerkę sobie też zapiekę z masłem, z serem i chyba mam właśnie takie pokrojone, podsmażone już pieczarki, więc sobie dołożę też może to, taką szynkę a la szwarcwaldzką, więc gdzieś tam no, tego białka będzie więcej. Dajcie znać, czy Wy też tak lubicie masło. Jak byłam małym dzieckiem, to mama odkrawała mi kawałki masła, bo ją o to prosiłam i po prostu jadłam samo masło. Taką jestem miłośniczką. Wykorzystam kawałek jeszcze z sera Goudy. A no i właśnie taką szynkę Ona w ogóle ma 26 gramów w 100 gramach, więc wow. No tylko, że samo opakowanie to jest 80 gramów, ale myślę, że nawet dwa plasterki to już fajny, fajny dodatek jest, żeby podbić to białko. Przypomniało mi się, że mam jeszcze sałatę. No, może ją sobie dodam też do tych kanapek. Chociaż zapiekać sałatę? Cały czas jestem w trakcie szukania jakiegoś rozwiązania na postawienie właśnie telefonu. Ale moja kuchnia jest tak malutka, że no nie umiem tego zrobić. Nie wiem, jak to zrobić. Wkładam właśnie moje frankfurterki, bułki. Jeszcze dam tutaj i tej szynki. Nie wiem, co z tą sałatą. Chyba mi tu nie pasuje ta sałata. Bardziej do takich świeżych kanapek by pasowała. Może sobie zrobię jakąś kanapkę do pracy, bo dzisiaj jeszcze też idę. I zastanawiam się, czy nie ugotować szybko zupy, bo mam zrobiony wywar, no taki rosołek jakby, ale na samym mięsie. No i mam też warzywa, chciałam je tak pokroić w kostkę i zrobić taką warzywną lub zrobić taką zupę krem brokułową, bo mam też dużo brokułów już też wstępnie ugotowanych. Nie zdążę. Nie zdążę. Dobra. Łyk kawy i idę się ogarniać. Problem z zakupami dużymi jest taki, bo byliśmy w sobotę, to 3 dni temu na takich dużych zakupach. Znaczy ja tak wolę robić, że jadę na jedne większe zakupy, niż potem tam co 2 dni jeździć i coś kupować. Ale problem jest taki, że po dużych zakupach mam tyle rzeczy w lodówce, że nie wiem, co mam zjeść. Nie wiem, co mam gotować, za co się zabrać, więc nie wiem, czy więc. Nie wiem, czy nie zacznę robić planów, posiłków na 1-2 tygodnie. Ale tak robiłam już kiedyś i to mi się nie sprawdziło, bo zazwyczaj nie dojadaliśmy albo za mało, albo nie miałam totalnie smaka na to, co sobie zaplanowałam i nie chciałam się katować posiłkami, które gdzieś tam I nie chciałam się zajadać posiłkami, które w żaden sposób nie sprawiałyby mi przyjemności, więc kupuję daną bazę produktów i z tego korzystam. Tylko że zawsze jest tak, że chcę coś spróbować nowego, albo na przykład więcej warzyw, obiecuję sobie, że będę z czegoś korzystać, potem tego nie robię. I tak jest dzisiaj, że nie wiem, co mam zjeść na śniadanie, bo mam taki wybór w lodówce w tym momencie, więc takie wyjadanie lodówy jest dla mnie bardziej takie kreatywne, więcej fajnych rzeczy mogę wymyślić, niż kiedy mam tych produktów w lodówce całą masę. Także zdecydowałam, że wykorzystam to, co mam otwarte. Nie będę otwierać kolejnych rzeczy. No, taka krótka pogadanka na temat niczego. <laughs> No, moje śniadanie dzisiejsze w porównaniu z kanapkami do pracy <laughs> no, nie wygląda aż tak kolorowo. Może chociaż sobie tego pomidora dodam jeszcze. Ale pyszotka. Nie idę do tego Rossmanna jednak. Nie wyrobię się. W sensie wyrobiłabym się, ale jeszcze chcę sobie więcej jedzenia zrobić. I chyba zrobię tą zupę. Mam wywar. Mam wywar mięsny. Ja Wam pokażę teraz, co ja zrobiłam. Napisałam na tym zupa, żeby mój Kuba się nie pomylił i mi tego nie wylał, bo zostawiłam mu niestety bałagan w kuchni, biedaczek musiał sprzątać. No, ale to jest mega sposób, Wam powiem, jak chcecie coś napisać, macie szklane pojemniki, no to permanentny mazak, potem tylko jakiś alkohol zmywacie i wiecie, co macie. <laughs> Zamiast normalnie usiąść i zjeść, to ja muszę robić inne rzeczy w tym czasie. Rozwala mnie to czasem, bo się nie umiem skupić na jednej rzeczy. Śniadanko na mnie czeka, a ja zabieram się za robienie zupy. Oh. Ojej! Ojejku! Zróbcie sobie to pieczone frankfurterki. Pycha. Pycha.
Sprawa wygląda na następująco. Mam tutaj resztki tej kapusty pekińskiej, co widzieliście w ostatnim vlogu. Ja ją sobie zostawiłam i wrzucę do zupy. Ona nada też fajnego aromatu. Mam tu też pora. Mam ten boczek pokrojony. Wszystko możecie zobaczyć w ostatnim vlogu, jak robiłam sobie mały prep meal, także zapraszam Was serdecznie do zobaczenia. Też kawałek pora. Mam jeszcze seler, ale nie wiem, czy go wykorzystam w sumie. Seler, mam marchewki, więc to wszystko sobie wrzucę do tego wywaru, a w ogóle jaki żółciutki wyszedł, no pięknie. I będzie taka zupa warzywno coś tam z tym boczkiem. No, brzmi to super. Ale tak myślę, że zrobię z tego zupę krem brokułową albo zrobię taką warzywną. No to jeszcze się okaże. Także ja wrzucam wszystkie warzywa do zupy i będę gotować jeszcze. Najwyżej mój Kuba później wyłączy, bo ja muszę za półtorej godziny wychodzić z domu. No, zobaczymy. I tak to wygląda. Wrzuciłam wszystko, co miałam. Jakieś stare marchewki, które miałam już obrane, pokrojone. Kawałek tego selera też się znalazł, czosnek, por, ta kapusta. Mam tutaj jeszcze liść laurowy i ziele angielskie, to też wrzucam. I jeszcze chciałabym, żebyśmy zajrzeli do szuflady, bo tutaj mam ten mój wspaniały koszyczek znalezisk i przypomniałam sobie, że mam taką przyprawę. I to jest ten moment, że sobie troszeczkę dorzucę do tej zupy. No, żeby ją w końcu wykorzystać. Tak wygląda ja w ferworze pracy, więc zaraz będę musiała to tutaj ogarnąć. Podobno dobrego kucharza idzie poznać po tym, jaki ma porządek w miejscu pracy. Widocznie nie jestem dobrym kucharzem, no trudno, nie trzeba być we wszystkim dobrym. Troszeczkę dosypiemy i niech się nasza zupka tutaj gotuje. No, dobrze. Ciekawe, co z tego wyjdzie. No, ciekawe. Ja tak robię to po trochu, bo miałam od razu mięso, wszystko wrzucić, ale nie miałam czasu, a nie chciałam, żeby mi się te wszystkie składniki zepsuły, więc wolałam od razu ugotować sobie wywar, później, ach, nieważne. Ja jak nie mam czasu, robię wszystko po trochu. Ojejku, dlatego poprzedni vlog też jest taki krótki, nie miałam po prostu czasu, ale dzisiaj może uda się coś więcej nagrać. No. Dobra, zupa się gotuje i ja zabieram się w końcu za zjedzenie mojego śniadania.
Nawet mi się sztućców mi się nawet nie chce wyciągać, więc będę jadła po prostu rękami. Mam tu swoją kawkę, mam chrzan. Chwila. <laughs> Tak lepiej. Do tej zupy potem jeszcze dodam tego boczku, żeby to tak fajnie też przeszło i git. Ojejku, to jest moje odkrycie właśnie. Pieczone frankfurterki. Aha. Mój Kuba jest na mieście, zadzwoni do niego, żeby ketchup kupił. Nie zdążyłam zadzwonić, bo przyjechał właśnie i przywiózł nam ketchup, także rewelacja. Kuba właśnie był u fryzjera, no i teraz wygląda pięknie. Ale nie pokażesz się.
Nie.
<laughs> Jaki fryz normalnie, no. <laughs> Dziewczyny, pokażę Wam teraz make-up dla osób, którym się nie chce malować, są leniwe albo nie mają czasu. Wystarczą Wam dosłownie 3 produkty w porywach do 5, więc jedziemy z tym. Ja jestem osobą, która zazwyczaj się nie maluje, nie lubi tego robić, ale jednak w takim małym makijażu czuję się o wiele lepiej, gdzieś tam dodaję to pewności siebie, więc od czego zaczynam? Zaczynam od pierwszego produktu, korektora, obojętnie jaki, jaki Wam pasuje, jaki lubicie. I taki korektor daję pod oczy, na nos. Ja daję na nos, bo mój nos lubi się robić czerwony. Daję go też w miejsca, gdzie mam jakieś tam przebarwienia i problemy. Odrobinę na powieki i delikatnie go sobie palcem wcieram. Ja to robię szczególnie w kąciku oka, nosek, trochę czoło. Głównie mi chodzi o to, żeby nie było takich cięć, żeby to wszystko było ładnie rozblendowane, więc nie skupiam się tylko na miejscach, które chcę, tylko też obok. Tak naprawdę nie patrzę na to, żeby niedoskonałości były idealnie zakryte, tylko żeby ujednolicić ten koloryt.
Dobra, korektor mam. Teraz druga najważniejsza rzecz, w zasadzie wszystkie te rzeczy są najważniejsze, to jest jakiś produkt do brwi. Ja tutaj mam już troszeczkę zniszczony żel do brwi. Często też używam mydełka, ale żel jest po prostu szybszy. Jak lubicie z kolorem, to z kolorem. Zapomniałam jeszcze powiek rozblendować. Oj, oj, oj. Jak lubicie z kolorem, to sobie wybieracie kolorek. Jak nie lubicie, to po prostu coś, żeby te brwi utrwalić i wyczesać. Ja mam brwi długie, one lubią się w różne strony przewracać, więc delikatnie sobie je po prostu utrwalam. Trzecia sprawa to róż. Ja używam różu w kremie, ponieważ w kremie, no w sensie w płynną wersję różu, ponieważ on wygląda bardziej naturalnie. I taki róż rozblendowuję po policzkach. Ja nie patrzę na to, że tam on musi być nad kością policzkową, pod. Robię tak, jak lubię. I ten róż po prostu dodaje kolorytu, zdrowego blasku. I jeżeli nie lubicie używać różu, wolicie bronzer, możecie. Ja osobiście uważam, że róż właśnie tutaj robi robotę, bo ta twarz wygląda tak zdrowiej. Szybka sprawa. Dodaję też czasami na nos. To po prostu wygląda naturalnie. No okej, rumieńce już są. I teraz kolejna rzecz to balsam do ust. Taki, który Wam podoba się i który do Was pasuje. Ja mam aktualnie taki z Nivei i jakiś arbuzowy. I ostatnia rzecz, jak już mamy balsam na ustach, to wybieramy sobie kredkę do ust. Najlepiej, żeby był to taki kolor nude. Moja ulubiona kredka gdzieś się zawieruszyła. Zawieruszyła się gdzieś. Ale chwila, chwila. Czy to jest to? Tak, to jest to. Moja kredka do ust postanowiła być kredką do rysowania po papierze. <laughs> Się znalazła na moim biurku wśród innych długopisów. I to jest taki kolorek nude. Oczywiście wybieracie kolor, który Wam pasuje, który do Was pasuje. I na tą pomadkę delikatnie obrysowujemy usta. Możemy wyjechać troszeczkę poza, wtedy będziemy mieć efekt powiększenia ust.
Usta będą wydawały się pełniejsze. I teraz robimy tylko tak. I w zasadzie makijaż jest gotowy. Nie wiem, ile mi to zajęło. Wydaje mi się, że bardzo mało, ale jest to taki make-up, który jest naturalny, który tylko delikatnie podkreśla nasze atuty, sprawia, że nasza cera wydaje się zdrowsza, właśnie bardziej promienna, więc jeżeli nie macie czasu, nie macie ochoty wydawać pieniędzy na mnóstwo kosmetyków, lubicie naturalność, nie macie czasu, no to ten makijaż jest idealny dla Was i bardzo, ale to bardzo podnosi taką pewność siebie, także bardzo Wam polecam. Jest za 10 dwunasta, ja wróciłam właśnie z pracy do domu, więc moje chodzenie spać się nie udało, nie uda dzisiaj, ale że jutro jest 1 maja, nigdzie nie wychodzę, to tak myślę, czy by nie zrobić sobie dnia leżing, plażing, smażing. <laughs> W sensie nie będę chyba jutro tak wcześnie wstawać, ale jadąc do domu wpadłam na pewien pomysł.
Co potrzebujesz?
Czego potrzebuję?
To.
Nie. Czy nie zrobić majówkowego daily? Więc jeżeli jesteście chętni, to napiszcie mi w komentarzu: chcę majówkowe daily i wtedy codziennie przez całą majówkę będą pojawiały się filmy na moim kanale. Tymczasem ściskam Was serdecznie, ja lecę się ogarniać i spać i widzimy się w kolejnym vlogu, mam nadzieję jutro. Cześć!